Przyjechaliśmy do arboretum Bramy Morawskiej w Raciborzu. Zaparkowaliśmy się i wchodzimy do lasu. Wiemy, że jest tu jakieś mini zoo, jakiś labirynt, także idziemy szukać.
Chyba będą być kury, mamo, bo ja kury lubię, że one nie, że chodzą, robią kok, kok.
No, zobaczymy, może będą kury. No, tata skacze jak? Jak wilk. Zgaduj, zgadula, co tu się ręce wsadza do środka, Kubuś? Nie, to są jakieś kamyki w środku. Chyba pousuwali. Co ile lat się rozkłada, nie? Aha, i są wiadomości o ptaszkach. Widzisz?
Mamo, dzięcioły właśnie robią dziury właśnie w drzewach, żeby zrobić gniazdo.
One też te korniki z drzewa chyba sobie, wiesz? Wyciągają.
Aj.
Do góry ją podsadź. I wsadź tak głowę, wyciągnij i posadź.
No idźcie. No idź, Bartek, też. Musisz kucnąć.
A gdzie są żaby?
Nie wiem.
Nie?
Patrzę się, czy są.
A tu jest strumyk. No idź, idź.
Krzyczysz, you're screaming.
Wchodzimy do mini zoo.
I są zwierzęta gdzieś.
No idź, szukaj. Są ptaszki?
Orliczki. Perły.
Hej, perliczki, perliczki, no i no. Te kajmany, no i ryby, no i gady. Jest konik.
Jest konik? Jest kucyk. Nawet trzy.
On gruchował.
<laughs> Gruchował.
I kurkował, kurkował. Machał skrzydłami.
Idziemy? No to idziemy, bo tu widzę, że
Ale pa!
To idziemy jeszcze konie zobaczyć, czy gdzie, Szymonku?
Nie?
No, on się chyba denerwuje teraz. Się tak stroszy, nie?
On się wkurzył.
O.
Potrzęsił. Kit. I też zrobię też turkey terrain, czyli na Dniu Dziękczynienia zrobię.
Na dziękczynienia zrobimy indyka.
Tak, że właśnie tylko w Ameryce amerykańskie ludzie jedzą indyki.
Mhm, to my sobie też zrobimy, tak?
Tak, kupimy grubego indyka. A to są gęsie.
Cześć! Znosisz złote jaja?
Mamo!
Tak.
Ej, mamo, wiem! Tylko nie skakiwać do zagrody.
Nie, dzieci sobie mogą na tym stawać i oglądać osiołki, tak? Bo one są dalej troszkę. W całym lesie są też takie punkty ze ścieżką zdrowia. Co, Kuba, próbujesz nogi narzucić, ale mocno się trzymaj rękami. O, i nogi do góry. Tu jest taki punkt widokowy i podobno są tam daniele, tak? Są? Widzieliście?
Tak.
No, są tam pod drzewkiem, nie wiem, czy je będzie widać.
Cienie się schowały.
I tam u góry są, jedzą.
O, to jest!
Machają ogonami. No, tu jest labirynt.
I
Na razie z góry go mamy.
the horror maze tam. Ja mówię tak.
No, duży jest. Tam jest druga taka platforma chyba.
I should try it.
Jaki fajny stojak na rowery.
Uuu, i to z
Naturalny.
O, tu jest ta widokowa.
No, tu jest też platforma. Idziemy tam. I stąd już lepiej widać troszkę, nie?
Tak. Uuu,
Wow.
ale wysoko! Tak.
I know, you see.
Chodźcie na platformę.
Tam mam to.
Tu można grać. Są nazwy drzewek. Tu masz pałkę.
Pałka za pałka dwa kije.
No, sosna.
Hej, daj mi.
Daj Kubusiowi.
Można szukać.
No i zeszliśmy już na dół do labiryntu. Mamy tu jakąś ścieżkę dydaktyczną. Na płocie są nazwy roślinek. Kuba, w który ten wchodzimy? Tutaj? <laughs> Się tu zaraz potracimy. A tam kicaj jest. Zobacz. Jak tu pięknie, a jak tu pachnie.
Ej, Lance, odczaj to. Ej!
A jak ptaszki ćwierkają. A tutaj co posadzili? A ty, zobacz, tu jest pacyfa.
Jaki nawet są.
Nie? Misiek, pacyfa jest zrobiona.
No! <laughs> Tak się patrzę.
I patyki też rzucam.
Patyki sobie wrzucasz.
<laughs> Oszalone! A to ten. A, jakiś robak!
<laughs> Tego wywal.
Kuba, przestań!